And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, to Lilianne Solis i tak jak widzicie, dzisiaj znowu pykamy w Dead by Daylight. Będę chciała, będę starała się wbić w eksperta na świni, czyli trzy jej podstawowe umiejętności, nic więcej i bezlitosne zabójstwo, chyba tak. Mówiąc w skrócie, zabijamy wszystkich, mordujemy wszystkich na maksa. Czy mi się to uda? Jest taka szansa, ale jest też mała. No ale dobra, czternaście sekund, widzimy się za chwilę, jak już gra się załaduje i zobaczymy, jak to będzie z tymi uciekinierami. W ogóle to pamiętam, że świnia była jedną w sumie z fajniejszych postaci, jakimi mi się grało. Pamiętam też, że trzeba było mieć niezłego właśnie cela, żeby tak kucnąć. O Boże, dobra, nie, nie pamiętałam tego, że nic się tu nie widzi. E, ale możecie dać mi znać w komentarzach, jeżeli ktoś tutaj z was grał w Dead by Daylight, kto był waszym ulubionym mordercą? Albo uciekinierem. Poczekajcie chwilę. Uda mi się, czy mi się nie uda? Da! Ale że ten chłop mnie nie widział w ogóle. Z tak daleka. O, dobra, udało mi się. Jak będę trochę milczeć, to sorki od razu, ale jednak to jest trochę gra, w której trzeba się skupić. Szczególnie jak ktoś ma zeza tak jak ja. Ja się śmieję z tego zezania, ale... O, tam ktoś u góry pobiegł. Czy on się ze mnie zaśmiał? Dobra, wiemy na pewno, że ktoś tam będzie z tyłu. Yy... O, o, tego się nie spodziewałam. Yy, panie Typku. Właśnie chciałam powiedzieć, że pan Typek to chyba sobie go zostawmy. Ale ona ma cooldown. O! Nie, ona w to nie pobiegła, dobra. O! Ale piknijmy najpierw to. Tam mi pobiegło. Właśnie słyszałam jakieś tuptajki. A chyba na to jest więcej tuptajek niż jedna pani. Chciałam zauważyć, że, jej nie, że ją zgubiłam.
Czy to są nogi? Tak. Prawie. <laughs> Ale to było dobre. To są nogi. Czy tu jest znowu paleta? Ech. Tak szczerze, to ja bym sobie tutaj drzwi później rozwaliła. O, dobra, dziabnięta. Fajnie. Obstawiam, że tam będą na tym generatorze przed nami go robić. Albo i nie. O. O! Dobra, pani jest dziabnięta. To już będę chciała do, dobić do końca. A, no tam pobiega, super. No, chciałam być taka cwana i ją tutaj... No, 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 no. No, co to jest za skill? Ja nie, za moich czasów nie było takiego skilla. Nie wiem, co on robi, ale jest super. Pomijając fakt, że właśnie się zgubiłam. No, ale... Aha, to jest jeszcze druga, super. Ech, przecież nie gram sama, to fajnie mi wyszło. O, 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 o. Właśnie to chciałam powiedzieć, jak gram sama w Demogorgonem, załóż pułapkę, to było fajnie. I mi wyszło. A teraz nagle jak gram sama, to mi nie wychodzi. Gdzie tu jest? O. Martwi mnie, że ta babka jest gdzieś tutaj. Ta... Yy, ruda w czapce. Ale nie za mną, co nie? Nie. Dobra, rzućmy to sobie regresy. To moje stopy? Tak, dobra. No, ty, no aż tak ślepa nie jestem, ale to było dobre. <laughs> Podoba mi się ta, ta, ta kampa. Zaje fajna. Noż. A. Padła? Padła. Dobra. Zakładamy im klatki, trochę się wystraszą. Już nie będą tak cwaniaczyć, jak komuś zaraz zacznie pikać łeb.
Tu mi coś nie. A tu mi z drugiej strony coś? Nie, ten w ogóle nie jest naprawiany. Ja sobie kucnę, wiecie. Ten też nie jest ruszony. Ale ten na pewno jest i to mocno. O, ale ona ma zasięg mały, ja pierniczę. Gdzie on pobiegł? Nieistotne, trzeba się wrócić tego gena tam trzasnąć. I to mocno. A mi się... Oj! Gra mi się zlagowała lekko. O, poszło ten. Za, za niezaufanie, tylko co? Wykonaj doboru... <laughs> Co? Wyko- dokonaj wyboru! O, a nie do wyboru. No czemu to jest ta babka? Ja chciałam tą drugą. Ale ona ma zasięg naprawdę. A, ta zjawa ma większy, zdecydowanie. Ten jest... O, dostałam jakieś osiągnięcie. O nie, klatkę mu... Ej, jak się go kładzie? Czekajcie, jak się go kładzie? Jak się go kładzie? Jak się go, jak się go kładzie? O. <laughs> Jak się to kładzie? Klatka. Na łeb. Sio. Można poszukać w sumie tej rudej trochę po tych... Coś mi tam biegło, czy mi się śniło? Można poszukać trochę tej rudej po tych otwierajkach. Bo zapewne będzie chciała je zdjąć za chwilę. Trzeba, muszę się też przypatrywać trochę, gdzie są te klatki. W sensie, czy słychać jej piska, piszczący łeb. A byłoby fajnie dorwać tą drugą osobę. Sorry, chłopie. Postanowiłeś otworzyć pułapkę. O, Ruda sobie zdjęła łeb, widzę. Mnie ciekawi, gdzie jest ta druga osoba. Zaraz się rozejrzymy, bo widzę, że dalej mam dokonaj wyboru. A ta osoba może gdzieś tu być w pobliżu i fajnie byłoby ją dorwać, póki ten skill jest naładowany, chociaż szansa jest mała. No już po. Ale mamy drugą szansę. Widzę. Tylko szkoda, że ja nic nie widzę, jak jestem na tym kucaniu, bo wszędzie tu jest trawa wielka.
No, hopie! Ej, nie chciałam go gonić, chciałam kogoś innego, bo on już jest... On sam umrze zaraz. Może ktoś cię uratuje? Na przykład. O, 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 patrzcie, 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 dupę czyjąś widziałam tu. Czy to ty jesteś tym szczęśliwcem z narażeniem? Proszę. Powiedz mi, że to ty. Chciałabym cię bardzo dotknąć. To nie ona. F. Ja ją zgubiłam jeszcze? Serio? Ale zes. Tam gdzieś biegł. A dobra, tam gdzieś jest na końcu. Czy ona weszła do środka? Serio? Kurna, gdzie ona biega? O! Masz klatkę na głowie, czy nie masz? Ta pani chyba nie ma. To jej nałożymy. No trzeba było ich położyć trochę dalej. Ale skoro oni gdzieś się tam podnieśli, to na pewno będą tutaj. O, moje bezlitosne zabójstwo czy coś tam to grubo. A nie zabójstwo. Wydawało mi się, że ktoś tu był. Aż nie uwierzę jeszcze raz. Nie, no nie ma. Ale ta trawa to naprawdę mi się tak trafiła na tej mapce super. Nic z niej nie widzę, nie? Ktoś mógłby ją przyjść podnieść. Tam ktoś otwiera tą bramę? Nie. A gdzie jest druga? Tam daleko. O, patrzcie, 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 patrzcie. O kurde, nie ta. Nie ta! Nie tą chciałam. Dobra, oni będą biegli do bramy wszyscy. Pff, bruch. Gdzie ty mi biegniesz, powiedz mi? Wow. Hmm, dosięgnę ją w ogóle? Ciekawa jestem, czy to ona już jest kaput, czy... Czy nie jest kaput? Pewnie to... I nikt jej nie uratuje, szkoda. Ech, słabo poszło. Nie podoba mi się w ogóle. Umarła? Ta, umarł w butach.
Otwarta, otwarta. Eee. Dobra, proszę ucie... Gdzie mi to? Proszę uciekać. Sio. Proszę uciekać. Sio. Chodź, dziabnę cię. Ale brzydka baba. Pff. Nie dała się dziabnąć, mech. Dobra, gdzie ten ostatni facio? O właśnie, dobra, niech sobie pójdzie już. Eee, meczyk tragedia. <laughs> Ja tak mi ładnie poszło ostatnio na Demogorgonie, no nie mogę. Eee, no trudno. Ale ładnie, dużo punktów poszło. O, ale oni mieli tych, tych. O Jezu. No i to jest, który, kto ma ten dziwny, że jak się go walnie po czymś tam, to nagle on nie dostaje hita, tylko ma to białe coś. To jest dziwne. Możecie mi napisać w komentarzu, co to jest za perk. No dobra, prócz świni możemy zagrać jeszcze... Yy, prócz świni zagrać jeszcze... Yy, uciekinierem. I nie... Co my tu mamy? Tak, ja sobie od razu kliknę, że chcę grać. Yy... <clears throat> Dobra, możemy jeszcze raz spróbować zawalczyć o yy, e, eksperta albo adepta na świni. Ech, zobaczymy, mam nadzieję, że chociaż drugi mecz będzie lepszy. No dobra, leśne schronisko... Dobra, leśne schronisko posiadło śmak kogoś tam i ogólnie jest kolejny przypał, bo ktoś dał opening z mega zagęszczoną mgłą, więc jako świnia znowu nic nie będę widzieć. Jej, super. O, patrzcie, patrzcie, tam chyba były kroki. A tyż! A, nie spodziewałam się tego, Chinko, co? Potem powinnam wrócić się tutaj, kiknąć ten... Yy... A, jak to się mówi? Generator. Powinnam go potem kopnąć, żeby się regresował. Chociaż za dużo to na to nie zrobiła, no ale wiecie, o co chodzi, nie? A, bo jestem na tej nowej mapie. O. Teraz wyszła ta cała czaszkarka, czy ktoś tam. I właśnie dodali tą mapkę, ja kompletnie jej nie ogarniam, ale widzę, ta typiarka chyba też nie do końca. Ona w ogóle, chyba że to jest po prostu z, z odnowiona, bo wygląda jak w coś, w co już grałam. Aczkolwiek no doszła z czaszkarką, więc Więc niby... No, ale drzewo tu mnie zablokowało, więc niby nowa. Dobra. Pęk ming. Niech to będzie już twój koniec, ale tutaj ktoś się ładnie bawił z tym generatorem. Uszkadzasz go, czy go, czy go nie uszkadzasz? Dobra, ktoś tam poszedł do hecza, hacza, hecza. Dobra. Ej, puść, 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 puść. Znowu nie założyłam tej klatki śmierdzącej. Załóż jej to na łeb. Kaganiec. Chinki nie mówią. <laughs> Tylko gdzie tu jest jakiś haczyk? O, tutaj jest haczyk. Czy ktoś go pyknął? Nie. Na wszelki wypadek zobaczmy sobie szafki. Nie, w szafkach nikogo nie było, okej. Chociaż trochę mi to dziwne. Zastanawiam się, gdzie ta baba sobie po... Poszła! Haczysz! Ładnie! Tylko czemu ona tak długo ogląda ten scyzoryk swój? Boże, nie nadążam za tą klodetką. Ale tam mi ktoś szedł chyba, po prawej na wprost. O, tu gdzieś? Nie? Coś tu gdzieś widziałam. O, ktoś się na górze ładnie bawi. Mam nadzieję, że uda mi się wrócić do tego typka, co tam właśnie spadł. Ugh, dobra, wieszaj. Szybko. O, no właśnie do tego pana typka. Pan typek się poświęci? Chyba tak. Tak, zdecydowanie się pan typek poświęcił. No i widzicie, ten meczek jakoś ładnie już idzie już na samym początku. O, ta Chinka ma... Czaszka jej wybuchnie. Ale tu poszła ładna regresja. Ojej. Ciekawe, gdzie ta klodetka sobie poszła. Czy tam coś mi się ruszało, czy to liść? Boże, nie mogę dojrzeć aż. Nie, to jest zdecydowanie inna mapka, to nie jest żadna nowa. Stara. O, pikający łeb gdzieś się zdjął. Chciałam powiedzieć, że będę kroczyć gdzieś w tamtym kierunku trochę. Bo nic tu nie widzę. A czemu ten ten jest biały? Coś mi tu zasapało ostro. Uuu, jaki ładny, a jakby luksusowo.
O, coś tu się ładnie ruszyło. Czy to pan, który zdjął tamtego pana? Mam nadzieję, że ty masz narażenie na sobie i cię zdąży dziabnąć. O, tu jest paleta. Zgubiłam go trochę wzrokiem. Nie, no panie cypku, no. Tu zróbmy regresję. Ale ta paleta, co to było? O! O, o, ale go pyknęłam po dupie na końcu samej. Ahaha. Ładnie, ładnie. To mi się podobało. Dawaj, triggeruj się, świnko. I bierz go. Trochę momentami mi... Yy... O, zaciął się! <laughs> Widzieliście, tam się zaciął. Yy, trochę momentami mi się yy, kamera jakby zawiesza. Znaczy, no nie zawiesza, ale po prostu tak jakby mam lekką ścinę. I to jest dosyć niefajne. Aczkolwiek chciałabym, żeby ktoś tam mi yy, wybuchnął tą głową, przynajmniej miał tą, odpalił tą klatkę, o. Ale ta, ktoś tam coś było. Albo ktoś się pomylił przy zdejmowaniu głowy, albo ktoś tu się ładnie bawił z generatorem. Nie, generator to to nie był, bo już bo nic nie słyszę. Ale nie odchodźmy aż tak daleko, zobaczmy tego gena. Czy coś tu będzie słychać? Nie, też cisza. Czyli będą szli albo środkiem, albo od boku. Czyli będą szli od boku. Co mi tu sapie? Ładet! Ale tam był jakiś random. Też go pikniemy, żeby nie było. Uuu! Oż ty Chinko mała! Zatkałaś mi przejście! Taka Chinka niby mała, a jednak duża. Ale dobra, wszyscy są dziobnięci. To całkiem sympatycznie. Tam ją widzę. Dobra, weźmy się za Chinkę, bo przecież... O! Albo i nie. Zobaczymy, kto się pierwszy napatoczy. Nikt się nie napatoczył, bo się zakręciłam sama z siebie. Mam jeszcze jakieś klatki? Czemu te klatki w ogóle są limitowane? To jakby mech. Powinno być tak, że jeżeli, nie wiem, dwie klatki się zużyją, w sensie, wybu- w sensie zacznie się im liczyć czas, to na przykład, nie wiem, jest ich pięć, ee, ale jakby się one się odnowią do momentu, kiedy jakaś nie zacznie pikać, no bo to na przykład nie jest fajne, tak jak teraz, że wiecie, kto mi, a, że ja miałam tam pięć klatek i nagle żadna jakby nie, jedna chyba zaczęła tylko pikać.
Pikać. Gdzie? Gdzie te stópki mi tu? A, po tego pana kolegę chyba ktoś tu biegnie. Dziarsko. Mhm. Oj, i ktoś chyba nie dobiegł. O, Claudette. Pani koleżance chyba też już mówimy. Bye bye. Chodź tu. No nieładnie, proszę panią. Biegła pani przyciu za wolno do kolegi. Ale tam coś mi się wybuchnęło przed chwilą. Możemy ich tu trochę poszukać. I co, została Chinka? Tak, i Dwight. Dwighta to w ogóle chyba tylko raz widzieliśmy tak naprawdę. Tam są dwa geny. No to pewnie będą przy tych najdalszych, znając życie. Dwight jest w ogóle ranny, więc powinnam go wysłyszeć. Ale coś mi tu biegło! Ajajaj! Ale ładnie. Dobrze, widziałam jej niebieską bluzkę. No i po co, Chinko, nosisz takie, takie kolorowe ciuszki? Fatałaszki? Poleci mi do okna, co nie? A, nie. A, bo tu chyba nie ma okna. O! O, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie, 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 patrzcie. No dobra, trudno. Najpierw go powieśmy, bo potem go nie znajdę. Gdzie ta Chinka mi pobiegła, bo ślady mi się tu... Tam chyba coś biegło, o tam. O! Sorry. Sorry, not sorry, girl. Pytanie, czy Claudette pójdzie uratować Dwighta, czy nie? Tak, pójdzie uratować Dwighta, właśnie to widzę. Claudette! Hello! Claudette padła. I tam mi się chyba rusza, tam gdzie jest mój scyzoryk, ruszał się Dwight. Aha. Hopie, jak daleko mi uciekasz, Boże. Ty myślisz, że ja potem znajdę tą Claudette? O, ale mi wbiegł. Aż sama się go zlękłam. <laughs> To było dobre. Mamy tu jakiś haczyk gdzieś obok? Tu jest haczyk obok. Boże, no ale przecież ja jej nie znajdę teraz, no boj. Czemu tak daleko uciekłeś, chłopie? Ale najpierw jeszcze sobie kopnę gena, może mi się uda te bezlitosne zabójstwo czy jakoś tak. O, proszę, no i zadanie zrobiliśmy.
Teraz fajnie byłoby znaleźć tą babkę. Albo chociaż wysłyszeć, gdzie jest klapa. No nie, no już jej nie znajdę, przecież no wiedziałam, że tak się stanie, no. No i super. Dobra, idziemy do chaty zabójcy, gdziekolwiek ona jest. Bo prawdopodobnie klapa jest... Duża jest szansa, że klapa będzie tam. Tylko pytanie, która to chata zabójcy? To? Nie, tu klapy nie ma i nie słyszę nawet. A się wkurzę, jak znajdzie klapę szybciej niż ja. No przecież... Hello, klapo. No tu jej nigdzie nie ma. Na środku? Jaka jest szansa, że klapa będzie na środku? O, o, czekajcie. Dobra, jest klapa. Patrzcie, wstała. Kurna, tak czułam. Tak czułam, że wstanie. Nie wiem czemu. Chyba że teraz wszyscy tak robią. Mają. Nie, tam mi się to świeci. To jest Claudette? Tak. Ja też nie mogłam dojrzeć. Sorry, not sorry, ale chcę tego. Yy, to tamto. Achievement. Ech. Jestem ciekawa tylko, czy uda mi się go zdobyć. To te ucieczki, coś tam, coś tam. Fajnie by było, bym sobie wykreśliła. Ale zobaczymy, zobaczymy. Obstałem, że nie, bo chyba te wszystkie kółeczka, co są w prawym górnym rogu, znaczy były, to powinnam mieć na czerwono tak maksymalnie zapełnione. A tego nie mam. No ale dobra. Jest! Achievement! Jej, dobra, czuję się spełniona. <laughs> Widzicie, za drugim razem już mi się wbił achieve, więc super. O, nawet miałam jakieś zadanie dzienne. Nie wiedziałam. I tak, podobało mi się bardzo. Ile punktów, ile punktów, proszę powiedzieć. A, trzydzieści tysięcy? Dobrze. A nie, pięćdziesiąt osiem. Eh, no to fajnie. Tak, bezlitosne zabójstwo, achievement get. Dobra. Y, no to co? Y, ja się cieszę, że wbiłam eksperta. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście w tym odcineczku. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych. Pa!